E, witam wszystkich serdecznie po, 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 po raz kolejny. Najlepszy na tym świecie, przed mikrofonem szlachta. Opowiem o kobiecie, jej imię to Sebastian. Upośledzone dziecko, taki nieudany wytrysk, chociaż w internecie sam nazwał siebie xBeast do klanu elitarnych. Pomogłem mu się dostać, był zbyt pyskaty, dlatego nie mógł tam zostać. I choć wiedziałem, że ma za wysokie ego, wtedy był moim kolegą i to właśnie dlatego po założeniu P B C przyjąłem go do siebie. Szybko było jasne, że tą kurwę pogrzebie. Na początku zwykłym fanem był na siódmym miejscu w klanie, a nagle czuł się jego panem, co rozjebało mnie na amen. Ciesząc się fejmem i nowymi widzami, obrabiał każdemu dupę za plecami. Wkurwiają mnie ludzie tak chamsko zakłamani, więc wyjebałem pizdę wraz z jego kolegami. Roluj się, roluj, jak piłeczka po pokoju. Roluj się, roluj, ty pierdolony gruby gnoju. Roluj się, roluj i zostaw mnie w spokoju. Roluj się, roluj, bo odeślę cię do grobu. Roluj się, roluj, jak piłeczka po pokoju. Roluj się, roluj, ty pierdolony gruby gnoju. Roluj się, roluj i zostaw mnie w spokoju. Roluj się, roluj, bo odeślę cię do grobu. Pisto, pizda! <laughs> Da. Ty mała gruba kurwo, w pracy jestem kowalem i cieszę, że ci jeszcze z łapy nie przyjebałem. Zostawiłbym w spokoju cię pedale, ale obraziłeś moją matkę i za to cię rozwalę. Na własnym profilu pusty, tłusty idioto. Nazwałeś mnie rasistą, chociaż jestem patriotą. Być może debilu ty różnicy w tym nie widzisz i to jest właśnie powód, dlaczego cię każdy nienawidzi. Wstyd mi za ciebie, ty kurecka gruba świnio. Ja popalam se cygaro, popijając je tequilą. Mam dwa tysiące fanów, zajebistą kobietę, a ty dalej jesteś sam i bijesz konia w skarpetę. Obleśny jesteś i sam to dobrze wiesz, no popatrz się i idź coś kurwo zjedz. Ciało masz ogromne jak jebitny P K S, cycki double D. O kurwa, co to jest? Roluj się, roluj, jak piłeczka po pokoju. Roluj się, roluj, ty pierdolony gruby gnoju. Roluj się, roluj i zostaw mnie w spokoju. Roluj się, roluj, bo odeślę cię do grobu. Roluj się, roluj, jak piłeczka po pokoju. Roluj się, roluj, ty pierdolony gruby gnoju. Roluj się, roluj i zostaw mnie w spokoju. Roluj się, roluj, bo odeślę cię do grobu. Na koniec wziąłem ciebie, ty debilu pusty. Wbiłbym kosę w brzuch, lecz jesteś zbyt tłusty. Spójrz na siebie w lustrze i przemyśl swoje życie. Nie muszę cię obrażać, robisz sam to wyśmienicie. Ha! Debil.